Cześć i witam was z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat Harvestu. Często mnie pytacie, czy wiem, o co w tym wszystkim chodzi, jak robić różne rzeczy w naszym ogrodzie, jak rozwijać nasiona, jak rozwijać wyższe tiery nasion, do czego służą różne maszynki i postaram się w miarę szybko wam dzisiaj o tym opowiedzieć. E, to znaczy, wydaje mi się, że materiał i tak wyjdzie dość długi, bo jest naprawdę sporo do opowiedzenia. Mimo że liga nie jest tak bardzo skomplikowana, to posiada dość skomplikowane, złożone mechaniki, które po prostu trzeba zrozumieć. Więc postaram się pomóc wam zrozumieć to, co się tutaj odwala. Zacznijmy sobie od na przykład nasion. Nasiona oczywiście znajdujemy w specjalnych seed cache'ach, które jesteśmy w stanie znaleźć na lokacjach czy to na mapach. No i z nich jesteśmy w stanie pozyskać różne rodzaje nasion. Mamy oczywiście trzy kolory nasion: różowe, niebieskie i żółte. No i właśnie te nasiona dają nam jakieś różne crafty, różne efekty, które jesteśmy w stanie pozyskać po zharvestowaniu ich, czyli właśnie po wyrośnięciu i zebraniu jakby naszych plonów. Po zebraniu seed cache'a pojawia się Oshabi, no i pojawia się portal do naszego Sacred Grove'a, do którego oczywiście możemy sobie tutaj wejść. Każde nasiono oczywiście poza tym, że daje nam jakieś crafty, ma także kilka innych informacji zapisanych na sobie. Pierwszą z nich jest chociażby to, jakiego tieru jest dane nasiono. E, aktualnie wiemy przynajmniej o tym, że są cztery tiery nasion. Każde z nich jest coraz trudniejsze do wyhodowania, a także jest trudniejsze do zdobycia. Mamy także informację o tym, jakie potwory będą, z jakimi potworami się zmierzymy, kiedy nasiono będziemy już zbierać. To także jest napisane na samym tutaj nasionku, czyli level siedemdziesiąty drugi. Dowiadujemy się także, ile dostaniemy Raw Primal Life Force'a, o czym zaraz, kiedy to zbierzemy, a także ile cyklów to nasiono wymaga, abyśmy mogli je zebrać. W tym wypadku są to trzy cykle, aby nasiono wyrosło i abyśmy mogli je zharwestować. Każdy cykl, czyli jednostka czasu, jest to każde wciśnięcie naszego seed cache'a, które znajdujemy na różnych lokacjach czy mapach. A więc jeżeli to nasiono wymaga trzy tak naprawdę cykle, potrzebujemy je zasadzić, a następnie zrobić trzy mapy i na każdej z nich kliknąć właśnie w tego seed cache'a, aby to nasiono po prostu nam wyrosło. Po zebraniu tego nasiona otrzymamy specjalne crafty, które w tym przypadku pozwolą nam na stworzenie randomowych jakichś lightning modifierów. Oczywiście każde nasiono posiada jakieś swoje własne modyfikatory. Pełną listę tych modyfikatorów jesteście w stanie znaleźć na stronie path of exile kropka com. Link do tej strony, gdzie macie opisane wszystkie właśnie tiery i wszystkie crafty, znajdziecie oczywiście w opisie. Wracając, trzeba w takim razie posadzić nasze nasiono. Jako że mamy tutaj nasiono niebieskie, potrzebujemy je posadzić przy niebieskim kolektorze. Kolektory służą właśnie nam do zbierania naszych nasion. Oczywiście możemy sobie to nasiono posadzić gdziekolwiek, gdzieś poza dostępem do jakichkolwiek narzędzi, natomiast no, nie ma to do końca sensu. E, oczywiście nasiono będzie sobie gdzieś tam rosło, natomiast my potrzebujemy i tak później zebrać, więc dobrze jest to robić po prostu przy kolektorach. W tym momencie mamy tutaj kolektor niebieski, oczywiście mamy trzy kolory kolektorów, mamy kolektory Różowe, żółte, no i właśnie niebieskie. Oczywiście różowe nasiona sadzimy przy różowych kolektorach, niebieskie przy niebieskich, żółte przy żółtych. W tym momencie, jak sami widzicie, mamy tutaj, pojawia się nam taki znaczek, który określa nam wizualnie też, czy nasiono już wyrosło i w jakim jest stanie. W tym momencie mamy tutaj pusty ten znaczek, to znaczy, że dopiero nasiono jest świeżo posadzone. Tutaj mam akurat takie miejsce, gdzie już mam kilka nasion, które coś tam już wyrosły. W tym przypadku na przykład mamy tutaj jeszcze dwa growth cycle, czyli mamy pasek zapełniony do jednej trzeciej, a tutaj oczywiście mamy nasiono, które już wyrosło w pełni. To oznacza, że to nasiono jest już gotowe do zebrania. Tutaj w zasięgu mamy trzy nasiona do zebrania, jednak nie możemy ich zebrać, ponieważ każdy Collector wymaga od nas, abyśmy mieli w jego zasięgu co najmniej osiem w pełni wyrośniętych nasion, abyśmy mogli po prostu kliknąć ten przycisk. Samo zbieranie zaraz Wam oczywiście pokażę. Jeżeli chodzi o samo sadzenie, oczywiście możemy to robić sobie ręcznie, czyli klikamy sobie na nasionko, wybieramy sobie miejsce, w którym ono się ma nam pojawić i klikamy lewy, albo jeżeli mamy jakieś nasiona przy sobie i mamy tego na przykład dużo i nie chce nam się klikać, możemy kliknąć przycisk Autoplant i automatycznie zostaną zasadzone po prostu nasiona, które mamy aktualnie przy sobie. Oczywiście według koloru, więc tutaj nie musicie się martwić, że coś pójdzie nie tak. A więc teraz pójdę przebiec kilka mapek, aby Wam pokazać po prostu, jak wygląda dalsza część tego zabiegu. Ok, a więc mamy tutaj pierwszego seed cache'a, zbieramy nasiona. Możemy iść w sumie dalej albo wejść sobie do portalu. Tutaj oczywiście jeszcze dodam, że jeżeli nie chcemy tak naprawdę wchodzić w trakcie robienia mapy do naszego ogrodu, możemy to zrobić także z perspektywy naszego waypointu. Dlatego mamy tutaj wejście do Sacred Grove'a, normalnie wchodzimy wtedy do naszego ogrodu i możemy tam robić różne rzeczy. Ok, i tutaj mamy kolejnego seed cache'a, ostatnia mapa z naszych trzech, bierzemy sobie nasionka i idziemy do naszego ogrodu. Dostaliśmy też po prawej stronie powiadomienia o tym, że jakieś nasiona nam wyrosły. A więc wchodzimy sobie tutaj, jak sami widzicie, mamy już dużo tutaj nasion, które są w pełni wyrośnięte i w tym momencie klikamy sobie po prostu Harvest. Odsuwamy się najlepiej, chyba że wolicie stać w środku. No i w tej chwili pojawiły się potwory, które chcą oczywiście nas zabić. Musimy my być lepsi od nich, oczywiście. Ktoś coś nam tu uciekło. I w tym momencie pojawił się nam młoteczek, czyli przycisk craftu. W tym momencie możemy sobie tutaj wejść i jak sami widzicie, mamy całą listę różnych rzeczy, które jesteśmy w stanie wykrafcić. Oczywiście wśród tego znajdziemy tutaj różne mody, które dały nam właśnie nasze nasiona, które posadziliśmy. Czyli na przykład jakieś mody na defense, mody na lightning, mody na chaos, a także możemy tutaj stworzyć różne narzędzia, które oczywiście gdzieś tam z czasem będziemy mogli sobie crafcić w naszych kolektorach. Jeżeli chodzi o crafcenie, tutaj kilka rzeczy, które musicie wiedzieć. Oczywiście im lepsze macie nasiona, tym więcej life force'u będziecie mogli zebrać. To jest tak zwany raw life force. Raw life force służy nam do crafcenia.
Możemy także skondensować nasz Life Force, jednak wtedy już nie będziemy mogli korzystać z tego Life Force'a do krawcenia przedmiotów, a jedynie do nawożenia innych tierów nasion, o czym jeszcze zaraz. Tutaj oczywiście możemy sobie wziąć jakiś tam przedmiot, który posiadamy i wykrafcić na nim jakiś dany efekt. W tym momencie przerolowujemy nasz przedmiot na przykład i będziemy mieli tutaj jakieś też defense modifiery, including a defense modifier, czyli będą brane też pod uwagę defense modifiery. W niektórych przedmiotach te modyfikatory nie są brane pod uwagę. Jeżeli weźmiemy tego crafta, będą one wtedy brane pod uwagę. Klikamy sobie oczywiście craft. W tym miejscu pokazuje nam, ile nasz craft będzie kosztował. Jest to craft za trzydzieści dwa Life Force'a, więc klikamy craft i w tym momencie nasz przedmiot uległ zmianie. Jednak już nie możemy użyć tego samego craftu, ponieważ skończyły nam się na nim ładunki. Możemy użyć innego craftu, ponieważ tutaj właśnie możecie zobaczyć, ile ładunków danego craftu posiadamy. Czyli na przykład w tym mamy aż siedem ładunków, jednak to wymaga od nas normal albo magic itemu, więc nie możemy tego zrobić na tym przedmiocie. Jeżeli nie macie jakiegoś przedmiotu przy sobie, a jesteście na mapie, czy, czy ogólnie nie chce wam się wracać do hideoutu, możecie tutaj kliknąć sobie właśnie przycisk, który przeniesie was do waszego stasza i w tym momencie możecie crafcić przedmioty prosto z waszego stasza, jednak podkreślam, nie możecie tych przedmiotów wyciągać ze stasza, jak i nie możecie używać na nich żadnego rodzaju currency. Po prostu jest to w tym momencie zabronione. Jednak możecie wtedy na spokojnie przedmioty ze stasza crafcić w swoim ogrodzie. No i tak jak wspomniałem, możemy też crafcić różnorakie narzędzia, czyli różne kolektory, pylony, dispensery, storage tanki, a także Horticrafting Station, o którym także gdzieś tam wam wspomnę, czyli na przykład tworzymy sobie pylona i możemy go sobie wsadzić teraz do plecaka. Kiedy już pokrafcimy, zostanie nam pewnie trochę naszego Life Force'a. I ten Life Force, kiedy odklikamy sobie oczywiście nasze crafty, możemy skondensować, aby wykorzystać ten Life Force do, tak jak wspominałem wcześniej, nawożenia kolejnych nasion, wyższych tierów nasion. Więc sobie to zrobimy. W tym momencie, gdyby te, ten kolektor nie był z niczym połączony, ten pasek zacząłby się tutaj napełniać. Taki kolektor jest w stanie pomieścić pięćdziesiąt Life Force'a, w sensie tego właśnie condensed, czyli tego do nawożenia. Natomiast ja akurat mam go tutaj połączonego z innymi narzędziami, które po prostu przechowują właśnie Life Force na później. Pogadajmy teraz może o innych narzędziach, bo to jest kolejny krok do przejścia dalej w naszej przygodzie ogrodnika. Poza właśnie wspomnianymi wcześniej kolektorami mamy także inne rzeczy, takie jak na przykład pylon. Pylon służy nam do łączenia różnych elementów ze sobą, czyli na przykład mogę go połączyć z tym storage tankiem i wtedy poło- i połączyć go na przykład z tym storage tankiem, czyli teoretycznie te dwa storage tanki są wtedy ze sobą połączone. Możemy połączyć na przykład nasz kolektor za pomocą pylona i tutaj, jak sami widzicie, w tym momencie, tak jak w tamtym przykładzie, który Wam wcześniej pokazywałem, kiedy będę zbierał condensed energię za pomocą pylona, zostanie ona dostarczona do tego storage tanka, ponieważ są połączone linką. Mamy właśnie jeszcze coś takiego jak storage tanki. No i storage tanki służą nam właśnie do przechowywania Life Force'a.
W takim storage tanku możemy zmieścić trzysta jednostek, które następnie są wykorzystywane do nawożenia naszych nasion. No i jest jeszcze coś takiego jak dispenser. Dispenser służy właśnie do nawożenia. Kiedy Collector czy storage tank jest połączony z dispenserem, ten będzie co turę, jeżeli włączymy mu opcję automatycznego nawożenia, będzie automatycznie nawoził wszystkie nasiona w swoim zasięgu. Czyli na przykład takie nasiono, które normalnie wymaga od nas, abyśmy dostarczyli mu dwadzieścia dziewięć jednostek Wild Condensed Life Force'a na turę. Samo nasiono będzie rosło przez siedem cykli, czyli siedem razy dwadzieścia dziewięć musimy mu dostarczyć właśnie Wild jednostek Condensed Life Force'a. Czyli powiedzmy, posadźmy sobie to nasiono z powrotem. W tym momencie jest automatycznie nienawożone, ale gdybyśmy wyszli tak naprawdę z tej lokacji, no to można powiedzieć, żeby było. Możemy też dla pewności sobie kliknąć tutaj przycisk nawożenia i w tym momencie jest pobierany z moich tam gdzieś zasobów Life Force, aby właśnie nawozić te oto nasiono. Kiedy najedziemy na nie, już widzicie, że mamy zaznaczony ptaszek właśnie, że ten warunek został spełniony. No bo nie powiedziałem tego wcześniej, trochę się zagmatwałem, ale oczywiście nasiona wyższych tierów mają coraz to większe wymagania, aby mogły wyrosnąć. Tutaj nie wystarczy tylko, żeby minie siedem cykli, tutaj musimy spełnić właśnie warunki. Jednym z warunków jest to, co powiedziałem teraz, czyli nawożenie, czyli po prostu musimy dostarczyć jakąś skondensowane, skondensowane life force z jakiegoś innego miejsca. W moim przypadku jest to ta oto farma. O budowie tej farmy jeszcze zaraz kilka słów wspomnę, więc jak coś to spokojnie. No i jest to dostarczane aż tutaj, gdzie posadziłem niebieskie nasiono obok niebieskiego kolektora, który jest nawożony różowym dispenserem. Jednak drugim warunkiem jest to, że obok tego nasiona musi rosnąć jeszcze cztery inne niebieskie nasiona co najmniej pierwszego tieru. Ja akurat niebieskich nasion przy sobie nie mam, więc pozwolę sobie skorzystać z tych, które już tutaj gdzieś wyrosły. I w tym momencie bierzemy i sadzimy w okolicy tego nasiona właśnie inne nasiona. Dzięki czemu drugi warunek również został spełniony i w tym momencie musimy tylko poczekać siedem cykli, aż to nasiono wyrośnie. Pamiętając oczywiście o tym, aby cały czas otrzymywało od nas różowe tutaj Life Force, aby mogło rosnąć dalej. Oczywiście każdy rodzaj z nasion wymaga innych rzeczy, na przykład żółty wymaga oczywiście żółtych w pobliżu co najmniej tieru pierwszego i jakąś tam wartość innego rodzaju y, nawozu. Natomiast to nie jest tak, że żółte wymagają zawsze wildów, na przykład żółte mogą też wymagać niebieskich, czyli primali, ale zawsze te nasiona w pobliżu są tego samego koloru. No i tutaj musimy spełniać te warunki, utrzymywać te warunki i nasiono będzie sobie oczywiście rosło. Nasiona wyższych tierów posiadają inne rodzaje modyfikatorów i aby w ogóle je zdobyć, musimy zabijać potwory w ramach tieru pierwszego. Może się uda to pokazać, mam nadzieję przynajmniej. Mam tutaj do zebrania jeszcze farmę tieru pierwszego.
No niestety nie tym razem, natomiast y, czysto teoretycznie, kiedy zabijemy te potwory, poleci nam po prostu nasiono. No i oczywiście, jeżeli zabijemy farmę poziomu drugiego, polecą nam nasiona tieru trzeciego, no i jeżeli zabijemy potwory tieru trzeciego, mamy szansę na nasiona tieru czwartego. Osobiście nasion tieru trzeciego i czwartego jeszcze w swoich rękach nie miałem, ale poprosiłem tutaj akurat Pijama, którego obiecałem, że pozdrowię na odcinku, więc pozdrawiam, żeby mi podesłał screeny właśnie nasion tieru trzeciego, które mu poleciały. No i tutaj nasiona na tierze trzecim wymagają oczywiście od nas znacznie więcej cykli, żeby nasiono mogło wyrosnąć. Wymaga od nas co najmniej nasion tieru drugiego, aby to nasiono mogło rosnąć, a także dwóch innych rodzajów właśnie nawozów, czyli nawóz w tym wypadku różowy oraz nawóz żółty. Jest oczywiście nasiono różowe, które wymaga żółtego i niebieskiego, czyli odmiennych rodzajów nawozów, oraz wymaga od nas co najmniej czterech nasion w okolicy na co najmniej drugim tierze. No i analogicznie nasiono żółte wymaga różowego i niebieskiego oraz nasion żółtych w pobliżu co najmniej na tierze drugim. Warto też zwrócić uwagę oczywiście na to, że wtedy otrzymujemy więcej unitów Life Force'a, kiedy zharvestujemy takie nasiona, co pozwoli nam na skrafcenie Horticrafting Station. Horticrafting Station jest to narzędzie, którego jeszcze osobiście nie posiadam, a służy ono do przechowywania naszych craftów. Ponieważ jeżeli będziemy oczywiście posiadać e, nie, jakieś mocniejsze crafty, ciekawsze crafty, które po prostu nas bardzo mocno interesują, musimy je robić na bieżąco, w normalnym przynajmniej przypadku. Czyli jeżeli na przykład e, bardzo chciałbym zrobić tego akurat moda, który tutaj mam w tym miejscu, e, no to muszę go zrobić w tym oto momencie, kiedy zharvestowałem swoje nasiono, e, ponieważ gdybym odpalił kolejną mapę, no to wtedy cało, wszystko, cały Life Force, raw Life Force, który tutaj posiadam, oraz wszystkie te crafty po prostu nam przepadają. Dlatego crafcimy na bieżąco, staramy się wyciągnąć z tego Life Force'a ile tylko możemy, a cały pozostały niewykorzystany Life Force możemy właśnie sobie skondensować, aby był wykorzystywany jako nawóz. Aby zapobiec zniknięciu właśnie takich craftów, służy do tego Horticrafting Station, który staje, zdaje się może przechować trzy jakieś crafty w sobie. Natomiast ja tutaj tego nie potrzebuję, więc kondensujemy to wszystko. Jeżeli oczywiście będziecie układać swoją farmę, ale gdzieś się pomylicie, oczywiście z kontrolem i klikając lewy przycisk myszy możecie sobie usunąć daną rzecz, oczywiście także dane nasiona. E, tutaj jest akurat to sprawa całkiem prosta. Oczywiście w ramach naszego ogrodu mamy także Seed Stockpile'a, czyli specjalną skrzynkę, w której możemy przechowywać nasiona różnych tierów, a także różnego rodzaju właśnie nasze urządzenia, które posiadamy. Klikając z kontrolem automatycznie zostanie to dopasowane do odpowiedniej kategorii. No i tak naprawdę jeżeli chodzi o takie totalne podstawy, to tyle. Oczywiście jeżeli już zaczynają się robić bardziej złożone schematy, e, warto jest pamiętać o tym, aby oczywiście wszystko było odpowiednio podłączone przy pomocy pylonów. Tutaj gra automatycznie oczywiście pobiera sobie od nas e, wszystkie potrzebne materiały, czyli jeżeli po prostu są te połączenia między sobą, no to wtedy nawet jeżeli to będzie coś nawożone na przykład po drugiej stronie ogrodu, no to tutaj nie musicie się martwić, zostanie to dostarczone. Jeżeli oczywiście będą między tym odpowiednie połączenia. I jak sami możecie zobaczyć, w tym momencie mój ogród wygląda dość mocno skomplikowanie, zresztą co mogliście obserwować w trakcie tego materiału. Jest to spowodowane tym, że zacząłem korzystać z pewnego schematu, który stworzył już Reddit już praktycznie pierwszego dnia, gdzie opracowali oni ustawienia właśnie ogrodu tak, aby były one najbardziej efektywne, tudzież efektowne. Nigdy nie wiem, które z tych dwóch. Ten schemat wygląda mniej więcej w ten sposób i przedstawia on właśnie, jak ogród ma być ustawiany, kratka po kratce. Nie będę wam omawiał dokładnie tego schematu. Tym akurat ponoć ma się zająć Maxi na swoim kanale oraz Pijam. Na kanały chłopaków oczywiście serdecznie was zapraszam. Ja oczywiście zostawię wam ten schemat w opisie, gdybyście chcieli spróbować go odwzorować. Oczywiście czarne ściany są to po prostu jakby ściany, które nam, jakieś przeszkody, które mamy na, w naszym ogrodzie. Tak naprawdę kratka po kratce jesteście w stanie dokładnie poustawiać sobie wszystko ładnie. E, oczywiście mamy tutaj na przykład P to, czyli pylony, S, czyli storage, wildy, czyli to są po prostu kolektory z nasionami. Mamy tutaj także opisane, jakie tiery możemy tutaj wsadzać i tak dalej. D to są oczywiście dispensery. E, pylony nie są pokazane, jak one są połączone. Tutaj trzeba bardziej się domyślić, jak to wszystko połączyć, żeby się po prostu dało. Chwilę trzeba spędzić nad tym schematem, trochę trzeba się nafarmić, żeby stworzyć aż tyle tych różnych narzędzi, ale naprawdę schemat wygląda całkiem spoko i tworząc tak naprawdę, odwzorowując ten schemat, zaczynacie się też uczyć tych mechanik, ponieważ ja tu mogę opowiedzieć dokładnie o tym, jak działają różne narzędzia, ale tak naprawdę dopiero kiedy sami będziecie próbować łączyć różne rzeczy, będziecie zauważać, jak to wszystko jest zrobione. Dlatego bardziej zachęcam Was do testowania tego na własną rękę, do próbowania po prostu ustawienia tego schematu na własną rękę. Jeżeli Wam się nie uda, jeżeli dalej nie będziecie czegoś rozumieć, zapraszam oczywiście na transmisję na żywo, na których mogę Wam co nieco oczywiście wyjaśnić, a także oczekujcie na materiał od Maxiego oraz Pijama na temat właśnie omówienia tego oto schematu. Uwierzcie mi, nie jest to trudne, chwilkę trzeba pomyśleć, ale da się to wszystko bardzo łatwo osiągnąć. No i z czasem zobaczymy, jak to będzie działać w praktyce. Ja tak naprawdę się będę już powoli zabierał za hodowanie nasion tierów wyższych, więc mam nadzieję, że mi to się uda z powodzeniem, że połączyłem tutaj wszystko dobrze i będzie to wszystko ładnie śmigać. Natomiast mam nadzieję, że uda, tym materiałem udało mi się mniej więcej rozjaśnić różne elementy związane właśnie z harvestem. Jak działają te różne narzędzia, jak czytać te różne seedy, skąd to wszystko brać, jak to rozrastać i tak dalej, i tak dalej. A więc tak naprawdę to wszystko z mojej strony, a może jeszcze jedna rzecz, bo chciałem przecież podziękować moim wspierającym za całe wsparcie.
E, dziękuję ślicznie za wspieranie niezależnie od poziomu tego wspierania, natomiast na ekranie w tym momencie wyświetlają Wam się wspierający na poziomie Minotaur oraz Fenix. No i tutaj z poziomu Fenix chciałem pozdrowić Limaka, Tomasza N oraz Eternum Adamante. Dzięki wielkie i widzimy się już niebawem w kolejnych poradnikach oraz na transmisjach z Ligi Harvest. Trzymajcie się, do następnego i cześć!